Witam Was, moi kochani. My dalej, kontynuacja ścianek działowych. Tu już jest postawiona, czyli standardowa procedura. To, co tygryski lubią najbardziej. Będziemy dzisiaj się zajmować kontynuacją tego wszystkiego, to na pewno, ale chcę jeszcze wyjaśnić jedną sprawę jednemu z widzów, bo pisał mi tam, skąd wiedzieliśmy bez sznurków, gdzie mamy ustawić te nasze bloczki, czyli gdzie miał się znajdować narożnik jeden, drugi, trzeci, czwarty, tutaj skąd wzięliśmy te wymiary. Więc tutaj zasada, kolego, jest prosta. Jeżeli murujemy ściany fundamentowe, czyli te nasze w tym wypadku były szalunkowe, zalewane, ileś tam tych warstw żeśmy mieli do góry, u nas było akurat 4 i druga ściana z tej strony, czyli ta sama sytuacja i mieliśmy po prostu płytę wylaną w tym miejscu, czyli tutaj była nasza płyta o grubości 12 cm miała ta płyta, więc mieliśmy od muru do muru. Jeżeli tutaj mieliśmy zachowany pion z jednej i z drugiej strony, no to mury po prostu to jest już kontynuacja jakby naszego murowania, więc te narożniki po prostu były jako kontynuacja dalej. Wiadomo było, w którym miejscu to postawić. Oczywiście sprawdzane to było też wymiarami docelowo, czyli jeżeli odległość przykładowo była 12 metrów, strzelam oczywiście, no to mieliśmy mieć od jednego narożnika, czyli z tej strony do drugiego z zewnątrz 12 metrów. I tak też żeśmy się trzymali. Potem tylko zrobić sobie następny narożnik i następny. Także z tym naprawdę nie było jakichś tam wielkich problemów. Mimo że żeśmy nie mieli tych osi porozciąganych sznurków, też budynek stoi na tym miejscu, na którym stać powinien. Każde fundamenty, które żeśmy mieli, czyli tutaj była ten mur fundamentowy, no mur, kontynuacja stoi na nim, czyli bezpośrednio jedno na drugim, nie? To jest chyba rzecz logiczna, także tutaj w ramach wyjaśnienia taka tylko podpowiedź, że jakbyś nie miał osi, też możesz sobie z tym poradzić. Nie przesuniesz budynku, nie bój się, bo jak masz ściany fundamentowe zrobione do pionu, no to kontynuacja, potem wszystko leci tak, jak lecieć powinno. Dobra, my się bierzemy za murowanie, troszkę tych pierdół tutaj mamy do pozamykania, więc będziemy dzisiaj zamykać po kolei wszystkie te pomieszczonka, które tutaj mamy, więc myślę, że coś pokażę Wam z tego murowania tutaj, żebyście wiedzieli. Pierwsze warstwy oczywiście na zaprawie, no a potem już na kleju cienkowarstwowym. Fajna, spokojna robota. Dobra, machnąłem sobie tą stronę, czyli do deski, lico równiutko z tej strony, tutaj poziomiczką kontrola, żebyśmy mieli zachowany pion.
I wszystko pasuje. Tutaj nie ma potrzeby ciąć bloczka na pół, żeby robić wiązanie. Możemy spokojnie zrobić z jednego. No i teraz tak, mamy drugą stronę tutaj <clears throat> i więc wiemy, że elementy na 39,5 będą powtarzalne, czyli tutaj ten wymiar nam się nie zmieni, czyli musimy przygotować raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery na razie, bo tutaj potem jeszcze będą drzwi, więc cztery takie bloczki sobie przygotuję, żeby wyskoczyć na tą wysokość tu i będziemy tylko docinać to i potem zmierzymy tą docinkę, która tutaj ma iść w zasadzie i takich klocków sobie tu naszykuję. No i tutaj potem wchodzi nam cały bloczek. Nie, też trzeba docinać na 56, więc tak samo będziemy mogli przygotować. Czyli takie elementy sobie poszykuję. No i możemy przystąpić do murowania, żeby robić. Tutaj mamy w tej chwili 7 warstw. Idzie sięgnąć tutaj bez problemu. Natomiast wyżej już trzeba będzie albo drabinkę, albo jakieś rusztowanie postawić i kontynuować te murowanie. Także tutaj wiadomo, jaki mamy wymiar, 39,5, 4 elementy na razie sobie naszykuję, bo nad prożem potem już polecą po całości, więc to się zmieni, ale te 4 spokojnie możemy przygotować jednakowe. Dobra, tu mamy gotowe, czyli garderoba zamurowana, belka wstawiona. Tutaj jest na wysokości 203 cm od poziomu 0, z racji tego, że w projekcie jest tutaj zrobiona zabudowa z przesuwnymi drzwiami, więc tutaj nie będzie jakby już montowanych drzwi zwykłych jakichś tam, tylko będą tutaj skomponowane z kuchnią, czyli tak będzie zrobione, że praktycznie te drzwi będą niewidoczne. Tak mi inwestorzy tłumaczyli, że w ten sposób to będzie zrobione. No i tutaj mamy teraz kolejną sprawę do zamurowania, czyli ten nasz wiatrołap, który tutaj powstanie pomiędzy holem a częścią mieszkalną. Tutaj musimy zrobić deski, przykręciłem sobie dłuższe z racji tego, że zaraz Wam pokażę, jak pomagają. No i tutaj nie mamy tych blaszek na tym dole. Nie mamy tych blaszek, więc spróbujemy je wkręcić normalnie, tak jak żeście mi pisali na wkrętach i że trzyma jak skurczybyk, oczywiście smarując tutaj klejem wcześniej. Zobaczymy. Nie ma tutaj dużo, tutaj mamy raz, dwa, trzy warstwy, tylko potem już te blaszki mamy pomontowane do ściany, więc do samej góry, z jednej i z drugiej strony, więc myślę, że będzie ok. I teraz tak, mam pocięte te kształtki, znaczy kształtki, te formatki moje, które mam tutaj powtarzalne, więc mam 27 i 22 cm i to będziemy mieć tutaj na 8 warstw, bo na dziewiątej warstwie zostaje wycinana już, wycinane nadproże montowane i tutaj te nadproża będą na wysokość 210, bo tutaj będą normalnie montowane drzwi. Tutaj do wejścia do łazieneczki też będzie na 210 robione, tylko z tym wyjątkiem, że tutaj mamy właśnie taką sytuację, że będą drzwi przesuwne, więc zrobione jest ciutkę niżej na 203 cm od poziomu 0. No i jeszcze jedna sytuacja, która będzie mieć <clears throat> miejsce, to jest właśnie tutaj w garderobie z tej strony.
gdzie też będziemy mieć właśnie tą belkę troszeczkę niżej. Resztę będą na tej wysokości, co mamy te typowe elki betonowe, czyli tutaj te wejście też będzie na 200 cm, bo tutaj będą też drzwi przesuwne i będzie wejście do garderoby. Tak to jest rozplanowane, zresztą tak też jest w projekcie. Tutaj tych zmian nie będziemy jakby zmieniać, czyli to są dwoje drzwi, które dwa otwory w zasadzie, które te wymiary mają takie, jak są fizycznie w rysunku, czyli 80 na 200, my mamy na 203, troszeczkę wyżej, więc to zostaje nam tutaj. Tutaj też mamy 83 cm, bo musimy uwzględnić jakąś obróbkę tynkarską, potem tutaj przynajmniej po 1,5 cm, żeby to światło było na te 80 cm. Także tak to wygląda. Czy będę żałował decyzji, że zrobiłem ścianki działowe? Myślę, że nie będę żałował tej decyzji, bo powiem Wam tak, moi drodzy, ja chcę pokazać komuś, kto robi systemem gospodarczym, jak może sobie przyoszczędzić na wypożyczeniu stempli, czy tam no w tym kierunku idźmy, tak? Skoro już cały czas pokazuję to po prostu, jak robić systemem gospodarczym, to idźmy w tym kierunku, żeby to miało ręce i nogi. No i tutaj oczywiście po zdjęciu deski tam jest klej nałożony, ale uzupełniamy sobie też ten cały narożnik, żeby było to zaciśnięte klejem. Tutaj już tam wiele nie stracicie, a macie już tam pewne, że jest tam też to jakoś jeszcze wciśnięte, przyłapane i w ten sposób z jednej i z drugiej strony. To jest, tu akurat miałem już, bo deski nie było, czyli w ten sposób uzupełnię sobie tu jeszcze, żeby to grało. Te procesy też trzeba na bieżąco, myślę, ogarniać, żeby potem nie było <clears throat> jakichś problemów. Bo same fugowanie, jak tam dojdzie Wam na sam koniec, to no to jest czasochłonne. Natomiast jeżeli robimy sobie to na bieżąco, to takiego czasu nie tracimy. Znaczy czas tracimy w zasadzie ten sam, ale podzielony na jakieś kawałki. I tutaj widzicie, mamy ścianę normalnie na 60 robioną z bloczków, bez żadnego wiązania. Te wiązanie tutaj, jakbyśmy przecinali ten kamień, no jest po prostu zbędne. Tu oczywiście wiązanie zachowane wszędzie, natomiast tutaj jest inna sytuacja. Dobra, możemy sobie teraz przejść do tego naszego elementu tutaj, czyli na tej pierwszej warstwie nie będziemy jeszcze robić tego przykręcania tej blaszki, zrobimy to na drugiej, więc spróbuję Wam pokazać ten kawałek. No i po prostu ta deska, w jakim celu tu jest przykręcona. Więc tu oczywiście na grzebień z jednej, no i na ścianę też dajemy klej, żeby do ściany przykleić w ten sposób. No i tu mam te swoje kawałki, które Pociąłem jakby hurtowo, czyli wszystkie podocinałem sobie aligatorem na miejscu. No i teraz tylko wystarczy tutaj do deski przyłożyć. Tu mamy już lico, tutaj patrzę sobie na ten koniec, czyli mamy w ten sposób przyklejony. I teraz drugi element, który musimy zrobić, to jest wiązanie w tym miejscu, czyli tutaj już lecimy <clears throat> z całego bloczka. No i tutaj nie mamy jakby tego wsparcia tej naszej deski, ale ono za chwilę tam nam się też przyda. No i tutaj już normalnie <coughs> ustawiamy to do poziomu, czyli licuję ten brzeg tu. Tylko muszę przynieść sobie tą mniejszą poziomiczkę, zaraz wracam. Dobra, możemy sobie tego ustawić, czyli <clears throat> tutaj oczywiście trzymamy do pionu. Z racji tego, że ten pierwszy bloczek mieliśmy już ustawiony też do pionu, trzymamy tutaj w dwóch miejscach sobie mierzę, czyli tu i tu mamy pion. Tutaj oczywiście też z tej strony by trzeba było przemierzyć, czyli troszeczkę trzeba będzie go wysunąć, bo nie zawsze ten pierwszy jest idealnie tu w tym miejscu, <clears throat> chociaż zawsze się staramy, żeby było, ale moi drodzy, dotąd będzie ten nasz poziom zero, więc tego bloczka fizycznie i tak nie będzie widać. On będzie cały jakby <clears throat> zaklejony, zalany tymi warstwami izolacji i będzie po prostu szła posadzka, więc tutaj nie ma jakiegoś ciśnienia przy tym pierwszym bloczku. Każdy kolejny już jest bardzo ważny, żeby to grało. No i dobra, i możemy sobie teraz nałożyć jeszcze tamtego kleju, czyli zrobić ten zadek tutaj z tyłu. Z jednej strony, no i tą blaszkę tu już mamy od spodu przygotowaną, więc wklejam ją. No i z drugiej strony oczywiście na mur też klej, żeby szedł w tym miejscu. I możemy tą drugą naszą docinkę wstawić tutaj w ten sposób, czyli tu i oczywiście do deski. Tu łapię sobie do deski, czyli tutaj mamy już ten pion kierunkowy nasz, który nas kieruje. Tutaj za bardzo już nie musimy bawić się w jakieś ustawianie wielkie. Kolejna kostka, kolejny bloczek, który przyjdzie, będzie stał jakby Od razu już tutaj będzie, zresztą zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Tutaj jest powtarzalność tego wszystkiego, ale jeszcze jedna ważna kontrola, która nas to interesuje, to jest łata. Łata, która nam będzie pokazywać tą prostkę naszą, czyli musimy przystawić do łaty i musimy mieć to w jednej linii, czyli tu do łaty musi być idealnie tak samo jak jest tam. Nie możemy robić w ten sposób, że będziemy mieć przykładowo ten bloczek, pion nam się będzie zgadzał, a bloczek będzie przesunięty gdzieś tam w tamtą stronę. To musi być lico z racji tego, że przyjdą potem tutaj drzwi. No i nie ma już jakby odwrotu. No i teraz możemy zamontować już tą kolejny bloczek, czyli zaczynamy od całego i to będzie naprzemiennie, czyli cały docinka, cały docinka i tak hurtowo do góry. Dlatego wyciąłem sobie 8 tych elementów, <coughs> żeby teraz się nie bawić w jakieś docinki, tylko zająć się już stricte murowaniem. Blaszka, dociskam tu, ona się tam pod ciężarem naszego bloczka ustawi, także nie ma problemu. No jest to ciekawe rozwiązanie, powiem Wam, z tymi blaszkami. My to robimy pierwszy raz. Myślę, że już pozostaniemy przy tych blaszkach. I tutaj widzicie do deseczki lico. Tutaj w zasadzie tylko kontrola. Tam troszkę docisnę, żeby tego kleju się troszkę rozlazło. I jak mamy tutaj idealnie dociśniętą nasz bloczek, to raczej problemów nie powinno być. No i tutaj już biorę dłuższą poziomiczkę, żeby to wszystko kontrolować. Tutaj oczywiście sprawdzam do pionu, pasuje, zostawiam. No i wkładam docinkę i z tamtej strony kolejną sprawę i mamy pewne, że... No i oczywiście kontrola lica. Ale spróbujmy teraz tutaj zamontować tą blaszkę, czyli to, co nas interesuje. Zobaczymy, czy to będzie na tych wkrętach. Pisaliście, że zwykłe czarne wkręty. Nie ma tutaj jakiegoś wielkiego jakby potem nacisku, bardziej to wszędzie pracuje górą niż tym dołem, ale to nie znaczy, że można to odpuścić. Czyli spróbujemy sobie nasmarować to klejem, żeby już to grało. Chodzi o to, żeby tą naszą blaszkę zatopić. Czekajcie, tutaj też od razu nałożymy kleju w ten sposób. No i dobra, i przykręcimy, zobaczymy. Czyli tu docelowo, nie na samym kleju, tylko żeby to jeszcze śrubami dokoptować tam troszeczkę.
Czyli w ten sposób będzie wklejona i będzie przykręcona. No i miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok. <coughs> No i tutaj kolejny element. Oczywiście te brzegi, które były cięte, troszkę odpylcie, bo one zawsze są zakurzone, żeby do kurzu nie kleić, bo się nie przyklei. Widzicie, te blaszki też są troszkę ryzykowne, bo idzie oko stracić. Dobra, czyli w ten sposób tutaj kontrola do pionu. No i tutaj też nie ma mowy o jakimś tam wiązaniu tego w sposób inny, tylko tak jak to właśnie wychodzi, nie? Czyli tutaj musimy z tych elementów, z tych kawałków robić taki węglarek, który gdzieś tam powstanie do momentu spięcia tego potem górą z belką, z nadprożem, więc tak to wygląda. <clears throat> No i tu możemy sobie już skontrolować mniej więcej tą naszą prostkę, czyli tutaj pasuje elegancko, natomiast tutaj musimy troszeczkę przesunąć, widzicie, czyli minimalnie, niedużo, ale zawsze. Mamy lico, zostawiam i zostaje do wklejenia potem ten element tutaj i oczywiście też pion, kontrola do lica. No i tak to na 8 warstw musimy tutaj klepnąć. Natomiast jeżeli chodzi o belkę, co, masz to gotowe? No to wstawimy tą belkę. Masz to odpylone tam?
Co?
Odpylone tam masz? Odpylone?
Nie.
No to odpyl to, zaraz tam wkleimy belkę. <coughs> Pokażę Wam, jak to wygląda. Czyli oczywiście to idzie do góry, ta L-ka idzie na dół, tak jak tutaj mamy zrobione. Odpyl to, Darek, tylko. Weź tak ręką trochę przegarnij. Myślę, że ten montaż tutaj nie będzie żadnych poduszek betonowych z racji tego, że no nie widzę takiej potrzeby. Tutaj też mamy normalnie fizycznie na kleju wciśnięte, obsadzone, tak zostawione i belka trzyma jak skurczybyk. Ona jest tylko po to, moi drodzy, żeby te dwa w zasadzie i pół bloczka górą przytrzymać. Na nią nie przyjdzie żaden nacisk potem z góry. Tutaj ona już nic nie ma do roboty w zasadzie, tylko tyle, że zepnie nam tą górę. Mamy to, ja daj tej kielni tylko. I teraz mamy wycięte te bloczki. No i nałożymy sobie kleju tutaj troszkę więcej, żeby to klinka by trzeba było, już widzę, tutaj wziąć, wiesz. Zaraz coś tu znajdziemy, bo chcę pokazać tylko na sam sposób montażu.
Tu leży, koło belki.
Czyli wkładamy w ten sposób i ona pod własnym ciężarem, ten klej nam się rozlezie. Tu przytrzymaj, żeby mi tu nie zjechała. Ja tylko wezmę sobie jeszcze tą małą poziomiczkę do sprawdzenia mniej więcej. No i klinka do wyrównania takiego poziomu, żeby ona nie była przekoszona w tą stronę, to tylko o to chodzi. Czyli ustawiając to, widzimy, że tutaj musimy troszeczkę pociść na dół. Jeszcze ciutkę, to tutaj troszkę podniesiemy i będzie sprawa załatwiona, ale ważne jest jeszcze tutaj, żeby to było w miarę, o ile idzie to zmierzyć też, bo wiecie, te belki są takie, jakie są robione, więc ale trzeba jakoś sobie tu poradzić. Czyli w ten sposób, no i tutaj musimy troszeczkę podnieść do góry, żeby mniej więcej ten poziom był zachowany i z tamtej strony jeszcze by trzeba było jednego wstawić i cały montaż belki. Klej nawciskać, żeby wypełnić jeszcze troszeczkę. Dobra, ja znajdę drugiego klinka.
Tam leży.
No teraz będzie nam gięło, to wiesz. Ale to tak, no nie byłem przygotowany, na szybko chcę wam pokazać, ale widzicie same te nadproża. Prosty, prościutki w zasadzie montaż. Nie ma tutaj jakoś wiele roboty przy tym. No i będzie szło już kontynuować. Trzeba te bloczki podocinać oczywiście i kontynuować. O, to jest takie, wiecie, sprawdzanie. No mamy tutaj, no tutaj też powiedzmy, że jest. Jeszcze minimalnie pokazuję, ale widzicie, jaka tabelka też jest, także tutaj nie ma jakiejś spiny wielkiej nad tym. Jak tam będzie minimalnie, to świat się nie wali. No i tutaj podsmarować sobie klejem. Klej zwiąże, potem klinki zostaną usunięte. No i licujemy w zasadzie z tą stroną zewnętrzną, gdzie mamy sznurek. Chociaż one są, powiem wam, na tyle równe, że tam jest chyba po pół centa tylko zachodzi. No i tyle. I cały montaż belki. Tutaj Darek teraz podocinał zupełnie do sznurka. No i kontynuacja potem murowania z przewiązaniem, z zachowaniem wiązania i sprawa załatwiona. Czyli krótki szpadel. Tak to wygląda. Dobra, bo trochę się rozgadałem, ale chciałem wam te elementy pokazać, żebyście widzieli, po co te deski są, żeby korzystać z takich pomocy dydaktycznych, bo przydają się naprawdę. Tu ułatwia wam robotę potem po całości, nie musicie się starać, żeby gdzieś tam szykować te piony, tylko do deski, do lica, tak jak widzieliście, i kontynuacja murowania i sprawa załatwiona. Tu jeszcze jedna ważna rzecz, moi drodzy, jeżeli mamy te szpary tutaj na dole, tak jak mamy w tym wypadku, ja to zaklejam dopiero wtedy, jak mam już tutaj położone bloczki, czyli przewiązane, te mamy ustawione. Nie robię tego na bieżąco z racji tego, że możemy tym poruszać, a jeżeli mamy już wklejone jakby górę, dół, łapnięte troszkę, ten kleik nam podwiązał. Wtedy możemy spokojnie te szczeliny uzupełniać. No tu oczywiście też za chwilę na bieżąco będę to zaklejał. No i tak to wygląda. Czyli tej szczeliny górnej tutaj na razie nie robię, tej też nie robię. Wyjadę sobie te 8 warstw i dopiero wtedy uzupełnię te szczeliny. Fizycznie nawciskam, widzicie, bo tutaj nawet ten klej nie dochodzi, ale jak go tam nawciskamy do środka, to siłą rzeczy będzie trzymał z jednej i z drugiej strony, więc będzie ok. Tak mnie uczyli, tak mnie kiedyś stary murarz uczył, że jak żeśmy murowali, powiem wam, pamiętam kominy, to mówił zawsze, Edek mówi, pierw sobie zaprawę ściągnij, ustaw cegłę, czyli jak się murowało, zaprawa była ściągana na bieżąco, mniej więcej wstępnie ustawiane i dopiero wtedy, jak mieliśmy pozarzucone fugi, wtedy ustawialiśmy do pionu. Z racji tego, że przy zarzucaniu tych fug czasami zdarzało się, że cegła gdzieś tam, czy tam pustak, jak się murowało, to po prostu potrafił nam gdzieś uciec na bok i nie było to za fajne. A tak, jeżeli robiliśmy to pierw, czyli obrzucaliśmy sobie na bieżąco cegłę, ściągaliśmy, ustawialiśmy piony, czy tam poziomy, wtedy zawsze wszystko grało. Dobra, moi drodzy, tu mamy <clears throat> taką nietypową sytuację. Musimy zrobić belkę nad proże w zasadzie i wstawić tutaj kolejne i wyszło tutaj w ten sposób. To są te drzwi do garderoby, o których wam mówiłem, na wysokość 203 cm. Natomiast tutaj <clears throat> wkleiłem sobie kawałek tego solbetu w tym miejscu do poziomu ustawiony, żebyśmy mieli po prostu podparcie. No i teraz musimy klepnąć jakby belkę na belkę, czyli zaraz wam pokażę, o co chodzi. Nie chciałem tego robić na połowicznie, czyli w ten sposób tutaj wyklejać jakiś kawałek, z racji tego, że te nasze belki do drzwi są na 210, ta jest troszeczkę niższa na 203, to ma 7 cm, więc idealnie mi to pasuje. No i postanowiłem, że zrobimy to w ten sposób, że klepniemy jedną na drugą. Oczywiście tylko w tym jednym miejscu tutaj będzie tak podparta, ale zaraz wam pokażę, o co chodzi. Chodzi o to, żeby ona na pełnym jakby swoim szerokości tego filara stała mi tutaj, a nie tylko gdzieś tam na połowie. No i tutaj ją machniemy w ten sposób, czyli będzie belka na belce. Myślę, nic złego się nie dzieje, że to akurat w ten sposób tu będzie zrobione. No, myślę, że tak mogę zostawić. Czyli w ten sposób widzicie, taka nietypowa sytuacja. Tamte już następne mają na tyle miejsca, że można to podzielić na tym jednym filarku, ale tu z racji tego, że po prostu no, lipa by było gdzieś to kombinować, docinać tutaj taką kosteczkę małą, żeby na tym podeprzeć. Więc poszłem w tym kierunku, żeby to zrobić tak i tyle. Podparcie mamy troszeczkę większe jakby na tym odcinku. No a tutaj będziemy musieli teraz zrobić przewiązanie, czyli Czyli taką sytuację, że ten bloczek zostanie docięty, taki wycięty, taki ząbek tutaj po prostu w ten sposób, żebyśmy mogli chociaż częściowo to przewiązać. No i tu dolecimy normalnie już z murowaniem, też oczywiście z wycięciem na to, żeby to wszystko wyrównać. Czyli taka sytuacja nietypowa. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś taką sytuację, myślę, że nie, ale czasami tak trzeba jakąś decyzję podjąć. Nie uważam, żeby to było coś złego. Jest to podparte w jednej linii, czyli ta ścianka, która będzie docelowo szła po całości, będzie podparta częściowo na tym i częściowo na tym. No tutaj jest podparcie na tym naszym filarku, bardzo wąskim zresztą, co też trzeba podkreślić, bo tutaj mamy około 18 cm tego wszystkiego, więc po 9 cm to zaparcie, no moim zdaniem troszeczkę mało. Dobra, tu mamy pokończone. Tutaj też ta strefa jest zamknięta, w środku tak samo, czyli te ścianki są gotowe. Zostało nam jeszcze tutaj, myślę, jutro spokojnie skończymy. Tam mam już wyjechane do samej góry, wyrobione belki dwie wrzucone. No i jutro sobie tutaj te beleczki już potem zostają nam dwie do wrzucenia na tej strefie i w zasadzie tyle. Zostało nam tylko tyle tych bloczków, więc skupimy się tutaj na tej ścianie głównej. Oczywiście przewiązując te ścianki działowe, które są robione w ten sposób, bo tam widzicie mamy blaszki, natomiast tutaj robimy już tradycyjne wiązanie na przelot. Już tych blaszek nie dajemy, tylko wiążemy to już tak tradycyjnie na wiązanie, tak jak powinno być. Natomiast tutaj jedziemy dalej z tymi blaszkami do samej góry, więc tak to wygląda. No i tu mamy zrobioną tą naszą hybrydę. Troszeczkę tam musiałem zapiankować, bo była duża dziura, ale przewiązanie jest z tamtej ścianki w tą stronę i o to mi chodziło, żeby cokolwiek, czyli ten bloczek jest wycięty z takim ryjkiem, który wchodzi nam na zewnątrz, przewiązany. No tutaj wiadomo, potem już tylko dołożymy do tej warstwy, no i górą też zostanie przywiązany, no i tyle. No i tutaj krzywo mi się też ucięło, więc też po prostu podpiankowałem. Jest to klej do murowania, czyli to, na czym byśmy mogli to robić, też murować, ale używam tego, jak mamy jakieś tam większe dziury, tak jak tu, no to po prostu wypełniam, już nie wypełniam tym klejem, bo ten klej ma tendencję do tego, że on po prostu spływa, więc tym klejem do murowania robię te większe jakieś szpary tutaj pionowe, tak samo jak tu jest zrobione, widzicie, no nic takiego się nie dzieje, jest to normalnie zapianowane i sprawa załatwiona. Potem tylko nożyk się weźmie i poobcinamy te wszystkie elementy w ten sposób i tak to zostawiamy. Także tak to wygląda na chwilę obecną. No jeszcze trochę zostało, ja muszę przywieźć drabinę aluminiową dużą. No i chłopaki sobie, myślę, jutro domurują, natomiast ja bym się, znaczy w sensie wyrobią te kamienie, jakie są te na ścianki działowe. O, tu widzicie sytuację, jak jest duża dziura, to ten klej po prostu wypływa. Ciężko to zakleić.
Drabinę, no i pomału będę myślał już o nanoszeniu poziomów góry. Zrobimy sobie szlag sznurem, myślę, poszczelamy i od tego będziemy wytyczać naszą wysokość docelową potem. Zresztą to też Wam pokażę, o co chodzi. No i oczywiście porządki. Zrobimy porządki, żeby już po zakończeniu tego murowania tutaj już chodzić po czystym terenie jakby, no bo wiadomo, gdzie się docina, to zawsze jest tam bałagan, ale na bieżąco jakoś tam się to wszystko ogarnie. Dobra, my też już pomału kończymy, moi drodzy. No taki czas mamy, ta późna jesień, powiem Wam, nieprzyjemny czas, no ale trzeba działać. Także my też pomału kończymy. Miejcie się, do następnego.